Chociaż bitwa pod Dyneburgiem została uhonorowana specjalną tablicą na grobie nieznanego żołnierza w Warszawie, to jednak pozostaje jednym z najmniej epizodów z dziejów oręża polskiego. Hej, Sławomir Koper, historyk, autor książek historycznych, specjalista od spraw, których na pewno nie znajdziecie w podręcznikach. Dzisiaj kolejny odcinek vloga Koper na tropie poświęcony polskim czołgom w Dyneburgu. Bitwa o Dyneburg, rozegrana na przełomie 1919 i 1920 roku, była tak naprawdę debiutem polskiej broni pancernej. To wówczas po raz pierwszy na froncie wschodnim użyto na szeroką skalę czołgów i było to też bardzo skuteczne działanie. Gdy na Wielkanoc 1919 roku wojska generała Edwarda Śmigłego-Rydza opanowały Wilno, wyparły bolszewików na północ. Niestety, dalej zagrażali oni Wilnu i koniecznością stało się odsunięcie ich jak najdalej od miasta. Tym bardziej, że tak naprawdę główne siły bolszewickie stały w okolicach Dyneburga, dawnej stolicy Inflant polskich, w odległości zaledwie 150 km od miasta. Pod koniec sierpnia wojska Śmigłego zbliżyły się do Dyneburga. Okazało się jednak, że zdobycie miasta przekracza ich możliwości. Sowieci okopali się bowiem na lewym brzegu Dźwiny, blokując mosty prowadzące do miasta. Śmigły zatem podciągnął swoje oddziały i czekał na posiłki. 27 września przeprowadzono atak na oddziały rosyjskie, używając francuskich czołgów FT-17. Były to stosunkowo nowe maszyny, które pojawiły się na polu walki 2 lata wcześniej. Atak zakończył się połowicznym sukcesem, gdyż udało się wyprzeć Rosjan za Dźwinę, natomiast samej rzeki nie udało się przekroczyć. Warto zwrócić uwagę na pewną postać, która się bardzo wówczas wsławiła w walkach o przyczółek mostowy. Był to młody podporucznik z Krakowa, August Fieldorf, późniejszy generał Nil. Walki zamarły aż do Nowego Roku, co było koniecznością ze względu na konieczność dania wypoczynku żołnierzom oraz pociągnięcia zapasów. I co najważniejsze, udało się sprowadzić duże dostawy mundurów zimowych, które w tym klimacie, w tym miejscu, o tej porze roku mogły zadecydować o wynikach walk. Udało się też nawiązać kontakt z Łotyszami i zsynchronizować działania tak, że od północy nadchodziła dywizja łotewska. Atak rozpoczęto 3 stycznia 1920 roku o godzinie 6 rano przez zamarzniętą Dźwinę. Rosjanie bowiem wcześniej zerwali mosty. Atak polski wspomagany przez Łotyszy był bardzo skuteczny, gdyż miasto zajęto do godzin popołudniowych. Przekazano je następnie Łotyszom, ale polska załoga pozostała w twierdzy dyneburskiej do czasów rozstrzygnięć politycznych.
W ciągu następnych kilkunastu dni Rosjan odrzucono od miasta, natomiast dużym zaskoczeniem dla strony polskiej był fakt, że już 30 stycznia Łotysze podpisali zawieszenie broni z bolszewikami. Tak naprawdę wyszli na swoje granice etnograficzne i dalsza wojna z Rosją była im niepotrzebna. Polacy zostali trochę pozostawieni samemu sobie, co miało niebawem przynieść fatalne skutki. Tym bardziej, że bolszewicy za wszelką cenę starali się rozbić sojusz Warszawy z Rygą, a dodatkowym powodem do niepokoju była sytuacja w powiecie iłksztańskim na południe od Dźwiny, gdzie przeważali Polacy i strona polska uważała, że te gminy powinny należeć do Rzeczypospolitej. Narastał spór, który ostatecznie rozsądzili bolszewicy, gdyż ofensywa Tuchaczewskiego spowodowała to, że Polacy zaczęli się cofać w kierunku Warszawy i kwestia Dyneburga zeszła na plan dalszy. Ostatecznie sporne terytoria pozostały przy Łotwie, gdyż po zwycięstwie nad Rosjanami Rzeczpospolita była zbyt słaba, zbyt wyczerpana, by prowadzić kolejne spory polityczne. Tym bardziej, że nie ukrywajmy, wszyscy sąsiedzi poza Rumunami i Łotyszami byli wobec nas wrodzy i nie warto było robić sobie kolejnego wroga. Tym bardziej, że tak naprawdę nasi rodacy nie mogli specjalnie narzekać na brak swobód narodowych na Łotwie. W centrum Dyneburga na Słobódce istniał kiedyś cmentarz polskich żołnierzy poległych w walce o Dyneburg. W latach 20. władze łotewskie ufundowały tam pomnik mających uczcić naszych bohaterów, którzy oddali życie za wolność naszą i waszą. Niestety, po zajęciu Łotwy przez Związek Sowiecki Rosjanie zniszczyli ten pomnik i zniszczyli ten cmentarz. Co więcej, zrobili to w sposób charakterystyczny dla swojej kultury, jeżeli można w ogóle mówić o kulturze. To znaczy, szczątki zostały wykopane, następnie zmielone i rozrzucone po okolicznych drogach jako podkład pod asfalt. W tym miejscu obecnie stoi betonowy krzyż ufundowany w 1992 roku, który otaczają tablice z nazwiskami poległych. Wprawdzie jest to tylko symboliczna mogiła i trochę na uboczu, mimo że to jest centrum miasta, to jednak robi ogromne wrażenie, kiedy stanie się przed nią i pomyśli, ilu tutaj Polaków tak daleko od Warszawy, od Krakowa zginęło za wolność waszą i naszą. Jednocześnie jest to symboliczny cmentarz największej liczby bohaterów Orderu Virtuti Militari, którzy byli pochowani w jednym miejscu. Ja natomiast osobiście, jak miałem okazję pod nim być, miałem trochę dziwne wrażenie, gdyż znałem losy tego cmentarza oraz losy szczątków ludzi, którzy byli tu pochowani. I uświadomiłem sobie w pewnym momencie, że prawdopodobnie jadąc w to miejsce, jechałem po szczątkach ludzi, którzy byli tu pochowani.
Dyneburg natomiast warto odwiedzić, chociaż samo miasto specjalnie urodziwe nie jest. Jednak ze względu na to, jaką rolę odegrało w dziejach Polski i Łotwy, do dziś stanowi symbol przyjaźni tych dwóch narodów. Jednak w odróżnieniu od Litwy, Polacy na Łotwie są bardzo mile widziani, gdyż Łotysze nigdy nie zapomnieli o roli, jaką odegrali nasi rodacy w odzyskaniu przez ich kraj niepodległości. Osobiście miałem się o tym okazję wielokrotnie przekonać. Więcej o stosunkach polsko-łotewskich, o bitwie pod Dyneburgiem oraz o Inflantach znajdziecie w mojej książce Zapomniane Kresy. Ostatnie polskie lata. A jeżeli się Wam podobało, to lajkujcie i subskrybujcie. Pamiętajcie, nowy odcinek vloga Koper na tropie w co drugi wtorek o 8:30. Hej!